Teraz trzeba się skupić na tym, żeby pokonać jetlaga, bo biegnę maraton za 4 dni. 4 dni. Okej, to miasto, w którym jestem, to już na pewno zdecydowanie nie jest Tokio. Boże, jak tu jest w ogóle głośno. Wszyscy się tłuką. Mam takie postanowienie, żeby do czasu maratonu nie przemęczać się, żeby odpocząć. Mateusz mi kazał dużo drzemać. Jest trochę ciężkie, bo w tym tygodniu mało spałem. Muszę powstrzymać swój naturalny odruch, żeby wstać i napierdalać i oglądać to miasto i nakręcić dzisiaj 500 ujęć, więc powoli, Krzysztof, opanuj się. Zamówiłem omlet ze szpinakiem. Tam coś takiego, to jest moja ręka dla porównania. Ale jak to jest głośno, cały czas. <laughs> Ze wszystkich kierunków cały czas są jakieś dźwięki. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale jak zjesz takie potężne amerykańskie śniadanie, masz dużo masła, słodką galaretkę, chleb, więcej masła, jajka, ziemniaki smażone na tłuszczu, to potem cały czas jesteś głodny. To jest coś, czego u nas w Japonii nie ma. Takie epickie batony białkowe. 31 gramów białka, 3 gramy cukru. W sumie spoko. Jedną z moich ulubionych rzeczy na świecie jest zauważanie tego, jak się miasta różnią między sobą. Bo jak widzisz widoczek miasta, w sensie takie zdjęcie panoramy miasta, to dużo miast wygląda podobnie. No wieżowce, budynki i tyle. Ale jak jesteś na poziomie ulicy, to te duże metropolie na świecie wyglądają tak kompletnie inaczej, jakby były innymi planetami. Inaczej wygląda chodnik, inaczej wygląda ulica, inne samochody jeżdżą, ludzie robią inne rzeczy. Takie coś takiego nie ma na przykład w Tokio. I urocze jest, jak ziszczają się wszystkie stereotypy, które masz w głowie. Dla mnie na przykład stereotyp z żółwi ninja, parujące studzienki. Proszę, są parujące studzienki.
Okej, zajechałem. Mam spotkanie w ogóle, zabawne, ale w pierwszy dzień w Nowym Jorku mam spotkanie takie biznesowe z firmą, która chce być partnerem The Uwaga Pies. No udało się, spoko. Mój plan jest tutaj trochę taki, jak miałem plan w Hongkongu, to znaczy poznać jakichś lokalnych twórców internetowych, nawiązać kontakty biznesowe. Wyposażyłem się w SIM kartę amerykańską, więc wszystko jest. Jestem gotowy. Podobnie jak w Tokio mamy tutaj kolejkę do sklepu Supreme. Ta okolica tutaj to jest w ogóle Soho. Oj. Straszna hipsteriada tutaj jest. Taka ekstremalna. Całe szczęście tam, gdzie są hipsterzy, są też sałatki. No muszę przyznać, że metro w Nowym Jorku to jest mniej estetyczne doświadczenie niż metro w Tokio. <laughs> W porównaniu do tego to metro w Tokio to jest jak pobyt w łazience. Prezentuję wam nowy bajer stylistyczny. Ilustracje animowane. Ilustracje, które będą się teraz pojawiać w serii vlogów z Nowego Jorku, przygotowała Ewa Moss, ilustratorka, która była moją przewodniczką po Kopenhadze, może pamiętacie niektórzy. No ale tu nie przyszedłem przecież tylko chodzić. No a to już jest Central Park. Jak wszystko pójdzie dobrze, to pojutrze tutaj będzie finisz maratonu. Ponad 1000 kilometrów w 5 krajach, na 3 kontynentach. Po to, żeby to skończyć.
To me like your new babe. You talking like you trying to.
No dobra, koniec. No to co? Biegniemy? No akurat powrót z biegania wyskoczył mi przez Times Square. No ładnie, dużo, dużo światełek. Świeci się wszystko jak psu.
W sumie też spać pójdę, dobranoc.